Kocioł soniczny to urządzenie zasilane prądem elektrycznym. Dlatego też można powiedzieć, że bardzo dobrze współpracuje z fotowoltaiką. Mam tu na myśli to, że wszystkie nadwyżki z wyprodukowanej energii przez nasze panele fotowoltaiczne można przekierować do zasilania naszego urządzenia. Ale to nie jedyny jego atut. Wykupując tak zwaną taryfę G dwanaście lub G dwanaście W u swojego operatora, można tak naprawdę jeszcze bardziej zmniejszyć koszty ogrzewania. Sterownik, e, P X sto, w który wyposażony jest kocioł soniczny, ma możliwość, e, zaprogramowania, e, harmonogramu czasu pracy, to znaczy można na sterowniku ustawić, e, godziny, w których kocioł, e, ma priorytet załączania się i dogrzewania, e, wody zgromadzonej w zbiorniku buforowym. E, Kocioł również wie, jaka temperatura panuje na zbiorniku buforowym, w związku z tym nigdy nie dopuści do tego, by temperatura wody była za niska i wie, kiedy załączyć się, aby ją dogrzać za stawkę niższą niż standardowa.